Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku vloga <clears throat> mam w sumie pięć tematów do poruszenia. Pierwszy temat, przedsprzedaż Ki osiemdziesiąt cztery plus ramki plastikowe możecie znaleźć na Arma Hobby. Model, który wykonałem, bardzo fajny, będzie w sprzedaży w niższej cenie, bo ten, który ja wykonywałem około dziewięćdziesiąt, ten siedemdziesiąt sześć kosztuje. Do tego można sobie jeszcze dokupić ramki plastikowe, gdyby chcia-, ktoś chciał po prostu więcej tych modeli zrobić, a naprawdę jest bardzo fajny. Jest dosyć dużo fajnych malowań, więc to jest taka pierwsza informacja. Druga informacja z prośbą taką, żebyście nie kupowali już V trójek. Przestańcie. Serio mówię, bo jak wszystkie wykupicie ze sklepów, a w, sklepy, które prowadzą sprzedaż, to jest mister Kit, F P W Model, dwadzieścia cztery Hobby kropka p l, M J Modeli, W W Model, Kotebi, Exito, Somap, Plast Model, Modelmania, Actom i e, moje hobby. E, jak już wykupicie wszystko, to będę musiał zrobić nową partię, a ceny poszły tak do góry, że e, te zaginarki nie będą już kosztowały dwieście kilka złotych, tylko pewnie będą kosztowały czterysta kilka złotych, więc jest kosmos, jest po prostu kosmos. E, prąd, e, pro, prąd, e, materiał, obróbka, wszystko poszło tak do góry, że szkoda gadać, więc na razie <clears throat> prośba taka, nie kupujcie, po prostu. Nie chcę już w ogóle, nawet nie chcę podchodzić do tematu, ile to będzie kosztować, gdybym miał robić kolejną, kolejną partię. Kolejny temat. Dość dużo, dość dużo akcesorii i części kupiłem do, do aerografów Hadler and Steenbeck. Mam zamiar przyjrzeć się Ultrze. Już tutaj <laughs> jakieś, jakieś filmiki poczyniłem po pięciu latach. dwa tysiące siedemnasty to jest moja pierwsza przygoda z Ultrą. Były tam jakieś malowania i w ogóle nie przypadł mi do gustu ten aerograf z powodu właśnie tutaj tego spustu, ale myślę, że porównałem to, znaczy tak, Drugi aerograf, to, którego używam co jakiś czas, to jest Evolution. Mam go od roku i właśnie dzisiaj wymieniałem uszczelki w nim. Jednak co jakiś czas trzeba. Przede wszystkim zdziwił mnie stan uszczelki, która jest tutaj jak gdyby z tyłu i uszczelnia, uszczelnia tylną część aerografu. Była w dość fatalnym stanie, więc, więc wymieniłem ją. Będę starał się tutaj jeszcze właśnie wziąć na warsztat Ultra i pomalować ją, zobaczyć. Być może, być może jakość, jakość, no, nie mam tej starej, starej Ultry, żeby to porównać, ale wydaje mi się, że, że coś tutaj zostało zmienione. Znaczy oprócz pudełka, bo pudełko to na pewno zostało zmienione, oprócz tego wydaje mi się, że, że ten spust jednak jeszcze troszeczkę inaczej chodzi niż ja zapamiętałem to z poprzedniej Ultry, którą miałem. Tak jak mówię, pięć lat minęło. Co jeszcze ciekawego? Z ciekawych rzeczy kompresory dotarły do mojej hobby kropka p l. Mówię to w kontekście tego, że pozbyłem się swojego lodówkowca razem ze stoliczkiem, żeby po prostu robić miejsce. W ogóle robię, robię totalny, totalny, może totalne to za duże słowo. Robię duże porządki na warsztacie, ale też o tym, o tym też za chwilę. Po prostu mam mało miejsca, więc musiałem się pozbyć stolika. W tej chwili pracuję na czymś takim, jak tutaj macie pokazane, czyli kompresor tłokowy plus zbiorniczek, bo były też takie pytania, jaki, jaki kompresor. Ja polecam, znaczy w tej chwili pracuję na czymś takim, ale każdy, każdy kompresor tłokowy, który będzie miał zbiornik. Bez zbiornika nie polecam, bo, bo to generalnie są skoki ciśnienia, jak gdyby nie ma tego wyrównania. Obojętnie jaki tłokowy polecam, nawet taki tutaj za dwieście, za czterysta dwadzieścia cztery złote. Cały czas przypominam, gdyby ktoś chciał zaoszczędzić w mojej hobby kropka p l, Rafhart trzeba wpisać i jak się uwzględni ten kupon, no to jest trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, nie czterysta, tylko trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc zawsze można coś oszczędzić. Warto ten kupon po prostu wrzucać z tego względu też, że on daje rabat na wszystko, co jest w koszyku, chyba że jest rabat wyższy sklepowy. Zobaczymy tutaj trzy tysiące, trzy tysiące dwieście złotych. To jest właśnie Harder and Steenbeck. Najdroższa, najdroższy do kosza, do kasy.
Tego sobie usuniemy. No prawie dwie stówki, prawie dwie stówki mniej, niecałe dwie stówki mniej na czymś takim po zastosowaniu tego kuponu, także całkiem fajnie. A propos moich tutaj porządków modelarskich, zacząłem wrzucać na modelarski bazar, giełda modeli plastikowych. Modele, które zacząłem, albo ich nie skończę, albo są za duże, albo już gdyby moje zainteresowanie znikło. Tu na przykład U dwieście osiemdziesiąt od złotówki jest wrzucony. Generalnie grupa, grupa zajmuje się sprzedażą. O, tutaj wrzuciłem na przykład I sto pięćdziesiąt trzy z I C M jeden do trzydzieści dwa. Model za duży, jak dla mnie. Staram się w tej chwili po prostu redukować też kolekcję swoich modeli, bo wiem, że po prostu wszystkiego w życiu wszystkiego nie skończę, a pojawia się tyle nowych modeli, <laughs> więc, więc naturalną rzeczą jest, że, że, że znaczy może nie naturalną, naturalny kurnia, jestem jak wiecie takie dziecko, dziecko w sklepie, takie dziecko ze wsi, które przyjechało do miasta i wchodzi do sklepu z cukierkami, nie? To, to podobnie jest u mnie, że kurnia chcę wszystko i chcę wszystko złożyć, ale w pewnym, w pewnym momencie człowiek zaczyna się zastanawiać i kurczę, tak, miałem to złożyć, miałem to zbudować, tylko kurczę, doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny, więc stąd ten, stąd też moje to zbieractwo modeli i tak dalej troszeczkę mam zamiar ograniczyć, czy w sensie takim, że po prostu to, co nie będę po prostu chciał zbudować, po prostu wrzucę, wrzucę na giełdę. To są często tutaj jest na przykład model jeden do trzydzieści dwa za, od pięćdziesięciu złotych. To są po prostu licytacje. I też tutaj, jeżeli macie, macie tylko ochotę, możecie tutaj po prostu na tą, do tej grupy dobić i, i, i e, zalicytować. Też to na przykład mam e, Stara dwadzieścia pięć L De Agostini jeden do czterdzieści trzy od dwudziestu dwóch złotych. E, po prostu modele, które albo mam jakieś dublety, albo które mi się nie podobają, albo po prostu no, za dużo miejsca zajmują. To też tutaj wrzucam, robię porządek, bo tak jak powiedziałem, ograniczam, ograniczam przestrzeń modeli. Też tutaj walczę, też walczę tutaj troszeczkę z komputerem. Modernizację sprzętu robię tak, żebym mógł łatwo, sprawnie i, i, i szybko móc nagrywać materiały. Tak jak tutaj widzicie, z, z internetu. Wiąże się to z tym, że też, też kurczę, jakieś tutaj przerwy modelarskie miałem, też nie mogę budować, bo zajmuję się komputerem. Znaczy mam nadzieję, że już koniec, jeszcze tylko zostało wymiana chłodzenia, bo niestety stare chłodzenie, stare chłodzenie tak wydaje mi się, że nie daje rady, więc mnóstwo, mnóstwo ciekawych zajęć. Mam zamiar skończyć S D K F Z dwieście dwadzieścia jeden na konkurs w Inowrocławiu, także jeżeli ktoś też się wybiera, to, to pewnie, pewnie będzie mnie mógł tam zastać. Mam zamiar coś tam wystawić. Dobra, to taki krótki vlog dzisiejszego niedzielnego poranka. Pozdrawiam serdecznie, życzę Wam miłego niedzielnego składania modeli i do zobaczenia w następnym odcinku.